Mateusz Kaniowski, razem ze mną Mateusz Murański, witam serdecznie.
Cześć Mati, witam, hej.
Mati, ja nie poznawałem cię wczoraj, zupełnie inaczej walczyłeś z Alanem niż z Arkiem Tańculą, co było tego powodem?
Nic nie było tego powodem, bo po pierwsze tylko lamusy się tłumaczą, a ja co <laughs> mógłbym powiedzieć, że przez chorobę, którą miałem 2 dni wcześniej, jakby cały czas się ciągnie, zresztą słychać, ale broń Boże, żadna choroba, żadna jakby nie, inne czynniki, które były, ale jakby ja o nich nie będę wspominał, bo po prostu nie będę się tłumaczył. Arek był tego dnia lepszy i wygrał, no i wygrał walkę. Daliśmy ogólnie, ja nie jestem zadowolony, tak zresztą jak gadałem z Arkiem, nie, bo nasze drogi się z powrotem gdzieś tam połączyły, przynajmniej jakby zakopaliśmy topór wojenny wszechczasów polskich freak fightów. Arek w klatce wyciągnął do mnie rękę i jakiś impuls po prostu też powiedział mi, żeby to zrobić, nie?
Natomiast jeżeli chodzi o sam pojedynek, bo zaraz przejdziemy do kwestii pogodzenia się, ja widziałem, że ty ze dwa razy próbowałeś zaryzykować, ale to było dwa razy na walkę, dużo było przyruchów, nie czułem, żebyś chciał wejść w taką mocną zmianę, żeby na przykład go znokautować, a gdzie to jest twoja główna siła, ten uderzenie, ta moc ciosu.
Ja nie miałem w sobie, ja nic, to tam, to ja byłem tam jałowy i jakbym zapomniał wszystkie, jakby tam się biło 12-letnie dziecko, które nie potrafi nic, który krzyczy narożnik, rób to, rób tamto, a ty wiesz, że możesz, tylko jesteś no, jakby zagubiony, jak dziecko we mgle, nie?
No, co było tego powodem?
Jakbyś zapomniał wszystkie, jakby 12-letnie dziecko weszło i wiesz, i się uczyło dopiero, wiesz, pierwszych jakichś ruchów bokserskich czy cokolwiek. Nie wiem, stary, no nie wiem, wiesz, dużo, wiesz, ja miałem taki, wiesz, taką dawkę adrenaliny i to nie była taka adrenalina przyjemna, jak się skacze z bungee albo napierdala w klatce, tylko wiedziałem, że po mnie walczy mój ojciec i pomimo tego, że nie zawsze się z nim zgadzam w poglądach, ale je szanuję, tak jak zresztą większość ludzi. Wiedziałem, że on wychodzi po mnie i to mnie gdzieś tam, to też był jeden pewnie z czynników, który mnie zblokował w tej walce, ale on miał mnie nakręcić właśnie, żeby go najbardziej.
To czemu cię zblokował zamiast nakręcić?
No powiem ci, że jeszcze ci nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie. No ja Jakby wychodząc do tej walki, ja już teraz wiem, jak mają zawodnicy, którzy opowiadają o takich historiach. Ja wiedziałem, wychodząc do tej walki, że tą walkę przegram. Wychodząc do kawałka, wiedziałem, że ją przegram, nie?
Ale czemu?
Znaczy, jeszcze nie do końca wiedziałem, że ją przegram, ale jak już w klatce byłem i dostałem jakieś blokady, mało tego, Arek cały czas, on był tak, szacun dla niego, wygrał oczywiście, ale był do zrobienia na miękko. Normalnie Muran z walki z Alanem wygrałby wczorajszą walkę. No i jakby to też nie jest tłumaczenie, ale każdy o tym wie.
No to wciąż pytam, co się stało, bo wiesz, ty o tym opowiadasz, ale ja tego nie rozumiem.
No i co? No nie wiem, stary, po prostu mnie zblokowało, po prostu mnie zblokowało. Po prostu mnie zblokowało i wiem co po prostu blokada, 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 totalna blokada. Nie wiem.
Okej, pogodziliście się z Arkiem i powiedzieć, że to był impuls.
Ale też tutaj nie ma co, wiesz, się wiesz, mówić tylko o tych przyjemnych, o tych aspektach. W sumie nie powiedziałem o najważniejszym aspekcie, który mógł mieć jakby generalny wpływ na wszystkie inne koleje losu, które się działy po drodze, czyli to, że przewartościowałem trening po prostu. Nie dawałem na treningach tyle, ile mogłem dawać. Nie miałem tej takiej motywacji, bo mnie zgubiło to, że na początku, że tak o, trzy rzeczy, że, albo dwie, nie wiem. Na pewno to, że przy pierwszej walce z Arkiem ja nie umiałem kompletnie nic, Arek już był po paru walkach i mentalnym zwycięzcą tej walki byłem ja. I się tam napierdalaliśmy i on to wygrał na punkty. I ja wiedząc to, że jaki ja zrobiłem progres i gdzieś tam mówiąc o sobie, mówię o środowisku, który to zauważył, że ten progres jest jakby jednym z szybszych, żeby nie mówić najszybszym progresem w tych freak fightach. No i nagle, wiesz, i nagle kubeł zimnej wody, bo przez takie właśnie teksty, słowa i tak dalej ja nie podchodziłem poważnie do pracy, którą powinienem wykonać w okresie przygotowawczym do walki. I mówię tutaj tylko i wyłącznie po prostu o tym, o braku takiego nie do końca zaangażowania, chociaż w dużej mierze też braku zaangażowania do treningów. Trenerzy jakby, wiesz, cały czas jakby my robiliśmy to samo cały czas, cały czas mnie motywował, jakby cały czas ten proces szedł normalnie, tylko że ja wiedziałem po prostu, że ile z siebie daję i że daję z siebie, że nie daję, bo ja chciałem na przykład przy Alanie, wiesz, przy Alanie była taka sytuacja, że byłem ogromnym underdogiem i on był zawodowcem i ja mówię, już nie mówię o swoich tam poprzednich walkach, tym nokaucie jednym i tak dalej, no ja już nie mówię o tym, które się działy przed w pierwszej walce z Arkiem, czy to z Kasjuszem w boksie. Tylko mówię o tej ostatniej walce. Tam byłem underdogiem i chciałem wszystkim udowodnić, kurwa, to zobaczycie. I tam zapierdalałem na treningach jak dziki, jak po prostu jak rzeźnik. Ja byłem po prostu rzeźnikiem, ja tam no po prostu ja jeszcze prosiłem trenerów o pół godziny treningu, rozumiesz? Na takiej zasadzie. I przeszedłem w 3-miesięczny pełny okres przygotowawczy od A do Z, na sztywno wszystko było, jakby wszystko było podporządkowane ku temu. A teraz ku walce było podporządkowane no, dużo mniejsza część. No, żeby tak powiedzieć.
Pogodzenie, Mati, bo chciałem teraz o tym porozmawiać. Pogodziłeś się z Arkiem, przecież to było takie nagłe, nie miałeś tego zaplanowanego wcześniej, żebyście sobie podali rękę i rozwiązali to raz na zawsze?
Nie, no co ty. Nie, nie. Też, wiesz, wielu ludzi może myśleć, że to w ogóle wszystko było jakaś, wiesz, fikcja, że my to sobie ukartowaliśmy, ale to kurwa było naprawdę, to się wszystko działo naprawdę. Ja się naprawdę z Arkiem przyjaźniłem w życiu przez kilka lat. Graliśmy w jednym serialu, tam byliśmy wrogami. Później nasze drogi się rozeszły poprzez tą sytuację, którą ja po prostu ze słyszenia już jakby się dowiedziałem przez jakieś tam języki, które nie do końca są zawsze prawdziwe. I tutaj też jakby też nigdy nie dam 100% i nigdy nie dam 100% na tak i nigdy nie dam 100% na nie. Tego, że Arek gdzieś tam...
No tak, no nie dasz na nie, ale jednak podaliście sobie rękę jeszcze przed walką twojego taty z Arkiem.
No tak, tak, dokładnie, tylko że jakby... Kurde, to jest taki... Jakbyś to powiedzieć... Jak Arek mi wyszedł z tą ręką i to chyba zobaczyłem w jego oczach, że kurwa chyba to jednak, że naprawdę on, że on tam był, oczywiście wszystko, to co się później tam rozeszło i tak dalej, rozkręciło, to było naprawdę, ale mnóstwo czynników wskazywało na to, że to był on przez cały czas do teraz, ale mnóstwo też na nie. Tak jak to normalne było, i to, ale jednak przeważały te ataki i z tego względu i kurwa, ja zobaczyłem w jego oczach, wyszedł mi z tą ręką i kurwa, i zobaczyłem, że chyba naprawdę kurwa nie maczał w tym palców.
A tak szczerze, bo to mnie zastanawiało podczas komentowania, to nie było dziwne, że godzisz się z nim, a za chwilę twój tata wychodzi się z nim bić?
Czemu? To było prawdziwe, no chyba ludziom, znaczy nie chodzi o to, wiesz, na czym zależy ludziom, tylko
Czy bardziej myślałem o twoim tacie?
Chodzi o prawdziwe emocje, no po prostu jakby on mnie przytulił i to były prawdziwe emocje, które ludzie chcą oglądać i które ludzi jarają i po to wykupują pay-per-view, ale tam nie ma żadnego grania, tam są prawdziwe emocje, prawdziwe emocje.
A wczoraj komentując powiedziałem głośno, że jestem bardzo ciekawy pierwszych słów twojego taty po walce do ciebie, w sensie po twojej walce z Arkiem Tańculą, kiedy była ta przerwa, zanim twój tata wyszedł z nim się bić. Co powiedział ci ojciec?
Nic, nic kompletnie. Nic, nic, nic. Tylko się zamieniliśmy ten z suspensorami, bo ja nie wziąłem, a musiałem do ojca pożyczyć.
Nic ci nie powiedział po walce?
Nie, no powiedział, że lipa, lipa, nie? Że dałem chujową walkę, nie? No co, no. Po prostu, no co może powiedzieć więcej?
Bo teraz ty chyba tego jeszcze...
Jakby to jest wszystko, co może mi na ten moment powiedzieć ojciec, bo to teraz ja jestem w pozycji, kurwa, tego, że to ja dałem dupę, a ojciec jest bohaterem, bo to, co on pokazał, to jest, kurwa, pff, no to jest naprawdę mistrzostwo pierdolonego świata, nie?
Ty jeszcze tego nie wiesz, bo jeszcze tego nie widziałeś, natomiast ja robiłem wczoraj wywiad z twoim tatą i pytając o ciebie i o twoją walkę, właśnie zadałem to samo pytanie, co pan powiedział Mateuszowi? Twój tata powiedział, że o rodzinie dobrze albo wcale, więc wcale nie powiem nic.
No to bardzo dyplomatycznie powiedział, <laughs> fajnie, tak, no to się tak zgadzam, dokładnie.
No to było takie chyba trochę taki, może nie, że pstryczek, co jednak pokazuje, że no nie podobało mu się to, jak zawalczyłeś i też to było w kwestii pogodzenia.
A to nie wiem, czy w kwestii jakby pogodzenia, bo nie wiem, czy to chodzi o to kompletnie.
Wiesz co, bo to było tak,
Ale to już jest jakby sprawa między mną a Arkiem, jakby ojciec już nie jest w stanie, jakby nie może ingerować w moje zachowanie z przeciwnikiem, jakby.
jak właśnie zapytałem, czy się pogodził, powiedział, że ja nie, jak już to Mateusz. Coś takiego padło w wywiadzie i zapytałem, a czy ma pan pretensje o to, że się Mateusz pogodził z Arkiem? To właśnie było takie, że o rodzinie dobrze albo wcale. I to było kilka razy powtórzone.
Aha, no to nie, ja tutaj myślę, że chodziło mu po prostu o to, że w walce dałem dupy, nie? Chodziło o walkę i był wkurwiony po prostu i miał rację, no bo też wiedział, że te przygotowania i wkład mojego serca w to, bo trochę nie, że woda sodowa, ale trochę po tym Alanie, po tej pasie samych zwycięstw i po tym, że byłem faworytem w walce z Arkiem, później tam to się minimalnie zmieniło, ale już nieważne.
Po prostu mnie rozleniwiło. Najzwyczajniej w świecie mnie rozleniwiło i los działa tak, że oddaje pięknym za nadobne. Arek zapierdalał i poświęcił temu ostatnie 4 czy 5 miesięcy, oddał temu całe serce i los mu się w ten sposób, ja w to ogólnie wierzę głęboko w przeznaczenie, w karmę. Jak zapierdalasz, to po prostu los ci oddaje w tym przypadku w walkach wygraną.
Bo gdzieś widziałem jeszcze wywiad dzisiaj rano, zanim zaczęliśmy rozmawiać, że Arek Tańcula powiedział w wywiadzie właśnie, że twój tata niby się z nim pogodził, ale szuka jakichś kolejnych rzeczy. Czyli mam to rozumieć tak, że ty się pogodziłeś z Arkiem, ale twój tata nie?
Ja myślę, że oni się nie pogodzili. Nie, nie. To ja mówię tylko o sobie. Mogę mówić o sobie i tylko i wyłącznie.
Czyli ty się godzisz z Arkiem, twój tata ma z nim dalej konflikt.
Ja nie wiem, czy ma, bo ja nie jestem w temacie w ogóle, czy co tam się działo i tak dalej, bo dałem wiadomo i pojechałem, także nie jestem w temacie kompletnie na ten moment. Ale ja za Arkiem z jakby topór wojenny zakończyłem i teraz tylko w przyszłym roku damy jeszcze już fanom ostatnią walkę sportową. To, co pokazali chłopaki wczoraj, dzisiaj podszedłem do Dubiela przy śniadaniu i normalnie ciary na wierzch miałem na rękę, mówię: chłopaku, co ty kurwa zrobiłeś, nie? To, co on pokazał, to jest naprawdę szacunek, bo to jest kurwa wyczyn, to jest wyczyn i to jest taki chłopaczek z YouTube'a, wielu ludzi może myśleć, ale skurwiel, miał serducho i też mu los tym odpłacił. Teraz go zapytałem przy śniadaniu właśnie, bo chodziły mi jakieś takie plotki, dochodziły, że on też właśnie nie do końca mu się chce trenować i tak dalej, nie? Że i tak wie, że wygra. I właśnie to mnie tak interesowało, że go zapytałem o to, mówię: nie stary, ja ostatnie 3 miesiące to ja miałem klapki na oczach. Owszem, bo Kacper jakby trenuje, ma staż dłuższy, tak? Tak? Od Dubiela.
Znaczy chyba po prostu intensywnie trenuje, tak można było wywnioskować.
Intensywnie, no bo też może miał więcej walk, tak? Intensywniej po prostu w dłuższym okresie czasu, w ten sposób, no rozumiem. No ale tutaj, no nie, mówię, nie, ja robiłem 3 treningi dziennie, wiesz, się zarzynałem się do ostatniego, no do odcinki i dlatego mu los mu tym oddał. No i damy jeszcze fanom sportową solówę w klatce rzymskiej. No ja mam teraz takie kontrakty, że no w tym roku tego na pewno to się nie wydarzy. Nie wiem jak Arek. Wiem, że teraz pewnie będzie walczył, być, nie wiem, czy w tym roku chyba nie. Chociaż nie wiem, jakby to już nie są moje jakby tematy, ale z Wiewiórem o pas w 8-4. A ja mam walki teraz do marca już rozpisane, tak więc to by się mogło wydarzyć. To my sobie możemy gdybać, no to też jakby też musi być decyzja włodarzy, a myślę, że tu mi jakby ludzie Polska chciałaby zobaczyć taką po prostu solówkę bez żadnych granic i tyle, nie? Ale to można gdybać. Na razie to jest tak odległy temat, że jakby wiesz,
Będziemy już kończyć. Ja chciałem cię zapytać, czy ty byś chciał, żeby twój tata się pogodził z Arkiem? Skoro to jednak ty się pogodziłeś, a on jeszcze nie?
kompletnie nie mnie to oceniać.
Ale nie oceniać. Ja cię pytam, czy ty byś chciał, bo to wiesz, to są jakieś twoje emocje, ty się z nim godzisz, twój tata jednak ma dalej jakiś problem z nim. Czy ty byś chciał jako Mati, żeby twój tata podał rękę Arkowi, żeby był już spokój?
Nie wiem, no tak, nie, jak nie jestem w stanie zadecydować za Arka ani za ojca, rozumiesz? Jakby ja mogę...
Ja cię pytam, czy ty byś chciał po prostu, żeby oni się pogodzili, a nie żebyś za nich decydował.
Nie wiem, czy bym chciał, czy bym nie chciał. No nie odpowiem ci na to pytanie, po prostu nie wiem.
A czy to, że zostałeś skrytykowany, że dałeś słabą walkę przez tatę, w jakiś sposób cię boli? Czy to cię motywuje, czy jednak jest ci trochę przykro, że to pierwsze słowa, jakie usłyszałeś?
No nie no, przykro mi nie jest wcale, no widzisz, że mi było przykro, nie no.
Ja tylko pytam o twoje emocje te wewnętrzne, nie to, co wiesz tu.
Nie, oczywiście, że nie jest mi przykro, tylko kubeł zimnej wody, krok do tyłu i dwa w przód. I w poniedziałek, jutro jestem, w poniedziałek jestem na sali, no. Po prostu lekcja pokory.
Emocje po słowach taty. Proszę powiedz, co ci towarzyszyło.
Stary, no kurde, byłem z niego dumny, że przewalczył 5 rund. Byłem z niego dumny, że tam parę razy szukał sposobu na Arka. Że raz go Arek obalił, on wyszedł sobie spokojnie spod niego. No byłem dumny z niego, że cały czas jest w grze i cały czas jest jakby ten. I to była kurwa walka wszechczasów chyba, nie? Bo to jakby tamta walka, co walczył z kontuzją, była no totalnie jakby do jednej bramki, no to w ogóle jakby nie ma o czym gadać. A tutaj jednak było zamieszanie. Tam oczywiście Arek dominował w walce przez większość walki i
A gdyby twój tata trafił tym obszernym lewym, którym tyle razy polował, to co by się stało?
no tak, to by go zgasił, no ale nie trafił, no więc nie ma co gadać, nie? Ale parę tak i myślę, że za mało polował za mało tego nieprawego, bo nie, on nie jest moim kłudem.
Kto? Bo wiedziałem, że twój tata lewym uderzał, takim obszernym lewym sierpowym.
To był lewy sierpowy, tak? No tak, a to tak, no to... Okej, dobra. Może.
Schodził z toru ciosu, z linii i uderzał takim lewym.
Tak. Tak, dokładnie, tak, dokładnie i tego zabrakło, bo któryś mógłby paść. Ojciec jest takim gościem, wiesz, jakby krawera gościu, który jest od Krav Magi, wiesz, tym bardziej, że już jest już w jakimś starszym wieku. Bardzo ciężko jest Jakby w 2 czy 3 miesiące przełamać na MMA i że na to, że to jest taktyka, szachy i tak dalej, bo w krawce nie ma, tam odgryzasz ucho, wiesz, walisz po jajach, wkładasz palce do oczu. Taka po prostu uliczna, typowa bijatyka bez żadnych zasad. Znaczy, no z zasadami, ale no bardzo okrojonymi, że tak powiem. No. I ciężko jest, i ciężko jest, więc ojciec, ja myślę, że on będzie dawał zajebiste walki, ale po prostu idąc od razu, jak Tyson, na urwanie łba, nie?
Dobrze, Mati, dziękuję ci za pojedynek, dziękuję za wywiad, czekamy na kolejne starcia.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się.